Widzowie, stało się. Dokładnie 8 lipca moja cała baza została okradziona. Nie wiedziałem, przez kogo to się stało, ale mój sojusznik Bagiak powiedział, że stało to się przez X-Patrycza, dobrze znanego, jak z nim robiłem trade'a o kita. Jedyne, co zostało po tym zdarzeniu, to tabliczka, której screena wysłał mi Bagiak z napisem: jak myślisz, kto ciebie okradł? Pozdrowienia. Nie mam stuprocentowej pewności, że to był X-Patryczu, ale mój kolega Bagiak tłumaczył mi na to dowody, ale ja nie pamiętam, jakie one były, więc może dowody wytłumaczy w następnym odcinku. Przeczuwałem już od samego początku, że ta baza w tym miejscu to nie jest dobry pomysł, ale niestety nie posłuchałem mojego instynktu, przez co całą pracę na enchanting poszła w marne. Dobrze, widzowie, właśnie teraz znajduję się na anarchii. Mało wiem z tego wydarzenia. Ale chcę powiedzieć też o małym progresie. A otóż, nie wiem, gdzie to teraz przebywa. Wczoraj kopałem i właśnie zdobyłem 8 bloków diaksów. Byłem w endzie, zdobyłem elytrę i przez to mam właśnie tutaj, jak widzicie, też to i takie właśnie buciki. Planuję właśnie zbudować sobie nową bazę. Mam nadzieję, że nikt jej nie zdemaskuje i tak w sumie nikt nie powinien. Ale ja bym jeszcze sobie zrobił taką małą podróż, aby mieć pewność, że się oddalę. I też X Weksiaczek X napisał mi, żeby zrobił bazę pod ziemią i to wcale nie był głupi pomysł. Dobrze, widzowie, ja wybrałem odpowiednie miejsce na bazę. Mam taką zasadę okolicy wam nie pokażę, bo wtedy możecie się domyśleć, gdzie to jest, albo członkowie anarchii, więc po prostu ja tutaj będę robił bazę, ale nigdy wam nie będę pokazywał okolicy. Widzowie, ja tutaj sobie skrzyneczki postawiłem, ja już tutaj będę bazę robił. Dobra, to ja się zajmuję rozkopywaniem tego i widzimy się za jakiś czas. Widzowie, ja to wszystko skopałem. No, tam trochę to zajęło, jakoś to nie było męczliwe. I teraz idę po drewno, żeby to jakoś ładnie ozdobić, doniczkę zrobić, nie wiem. Dobrze, widzowie, ja pozbierałem trochę drewna. Więc przeróbmy i zobaczmy rezultaty. Ty, dużo tego jest. I ja teraz właśnie będę ściany tym drewnem wypełniał, górę. A jeszcze trochę tą górę podwyższymy i gotowe.
Dobra, widzowie, ja tutaj wszystko skończyłem. Teraz tylko wyłożyć ściany. Ja wam tu pokazuję na replay mode, żeby nie było, bo tam piszą mi, czemu ci się kilof nie kończy i takie tam, dlatego wam tu na replay mode pokazuję.